Twój ascendent wpływa na to, jak chcesz być postrzegany, na to, czym pragniesz się wyróżniać. Jest to Twoje pierwsze wrażenie. Twój ascendent ma też wpływ na to, jak odbierasz świat i na Twoje podejście do życia. Czasami może też on mieć związek z Twoim wyglądem zewnętrznym. I właśnie o tym będę mówiła w tym filmie. Twój ascendent to znak zodiaku, który w momencie, w którym wziąłeś swój pierwszy oddech, wznosił się na wschodnim horyzoncie. Żeby poznać swój ascendent, musisz znać dokładną godzinę urodzenia, bo ascendent zmienia się co około godzinę, czyli potrzebujesz dokładną datę, miejsce i godzinę urodzenia. Jeżeli jeszcze nie wiesz, jaki znak zodiaku masz w ascendencie, to na dole masz podlinkowaną stronę, gdzie możesz to sprawdzić. Jeżeli film Ci się spodoba, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj. No to zaczynamy. Jeżeli Twój ascendent znajduje się w pannie, podchodzisz do życia w praktyczny sposób. Używasz systemów, reguł i zasad. Lubisz planować i lubisz te plany realizować. Lubisz być ciągle zajęty, lubisz ciągle coś robić. Jeżeli fizycznie czegoś nie robisz, to ciągle myślisz o tym, co mógłbyś zrobić. Jesteś bardzo zorganizowany i bardzo uważny. Zwracasz uwagę na swoje otoczenie, zwracasz uwagę na szczegóły. Zawsze zastanawiasz się nad tym, co można by zrobić lepiej. Jesteś bardzo pracowity, potrafisz wykorzystać zdobyte informacje w praktyce. Ważne dla Ciebie jest Twoje życie wewnętrzne, dlatego możesz sprawiać wrażenie osoby cichej i zamkniętej w sobie. Często analizujesz swoje życie i zastanawiasz się, co możesz poprawić w danym jego aspekcie. Przez to, że ciągle próbujesz coś poprawić, możesz sprawiać wrażenie osoby, która do wszystkiego się przyczepia. Jesteś wymagający i krytyczny. Czasami, ale nie zawsze, ascendent wpływa też na nasz wygląd zewnętrzny. Mając ascendent w pannie, możesz wyglądać wyjątkowo młodo. Możesz być osobą, która ubiera się w sposób prosty i praktyczny. Nie lubisz szalonych i odważnych kolorów. Dbasz o swój wygląd i o każdy jego szczegół. Możesz mieć problem z zaakceptowaniem tego, jak wyglądasz, próbując ciągle coś poprawić. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli film Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę i zapraszam Cię też do zasubskrybowania. Do następnego. Cześć!
Of course I feel too much. I'm a universe of exploding stars.